Cześć. Dzień dobry. Czas płynie nieubłagalnie, więc nie mam co przeciągać, co zwlekać. Przy okazji słuchamy ptaszków i jak to się mówi, lecimy z tym koksem. Spróbuję, żeby była taka lepsza słyszalność. Jakoś tak sobie bardziej ten mikrofon może tutaj, żeby mi się trzymał bliżej ust. O, teraz może będzie obserwacja, obserwacja. Dzisiaj temat mózg. Mózg, twój wróg, czy twój mózg to twój przyjaciel? Te tytuły tych filmów tak pojawiają mi się same od siebie i to zdanie też mi tak po prostu się wykrzaczyło, bo jak gdyby no ja samo się wykrzaczyło, w związku z tym uznałam, że to jest idealny po prostu temat na filmik. Twój mózg, twój wróg czy twój przyjaciel. Zobacz, czy kiedykolwiek zadawałeś sobie takie pytanie. Czy kiedykolwiek poczułaś, poczułeś, że na przykład twój mózg to jakby jest takim teamem z tobą i faktycznie po prostu no jest twoim wiernym sługą i po prostu zawsze po prostu jesteś wygranym, czy wręcz odwrotnie, czy czułeś, czułaś, czujesz, że tak jakby ten twój mózg to jakby nie twój mózg, że jakby sprzeniewierzył się przeciwko tobie i po prostu ty jedno, a on drugie. I teraz jeżeli, wydaje mi się, że jeżeli ktoś czuje taką jedność ze swoim mózgiem i czuje się zwycięzcą, to zakładam, że on takich filmików nie ogląda. Przyjmuję, że osoby poszukujące, osoby, które chcą jakichś zmian, które po prostu nie odpuszczają i cały czas drążą gdzieś temat i dzięki temu trafiają na takie filmiki, to są osoby, które właśnie gdzieś tam mają całą głowę pytań, na które usiłując odpowiedzieć, po prostu poszukują, zgłębiają wiedzę. I jednym z takich pytań, jak najbardziej uważam, może być taka zagwozdka, może być taki dylemat, co z tym moim mózgiem. Tak pięknie, górnolotnie, ale myślę, że taka jest też prawda. No, uważamy, że Że gatunek człowiek to jest ten najbardziej wyjątkowy, najlepszy, najinteligentniejszy, umiejący podejmować samodzielne decyzje, który ma wolną wolę. I jak tak drążysz temat, albo jak Cię interesują te zagadnienia, czy my tak mamy tą wolną wolę, czy nie mamy tej wolnej woli, to naprawdę, czy decydujemy sami, czy jesteśmy tacy wyjątkowi, czy jesteśmy tacy inteligentni, czy jesteśmy tylko zwierzakiem, który po prostu <laughs> zamieszkuje planetę pod tytułem Ziemia i po prostu no, osiągnął oczywiście jakiś tam najwyższy poziom ewolucji tutaj na Ziemi, aczkolwiek no tak naprawdę rządzą nami po prostu mechanizmy biologiczne i nic więcej, tak? Przez hormony po prostu wszystko można wytłumaczyć, oczywiście zachowaniem gatunku, ale powiem Wam, że ja no co jakiś czas po prostu zderzam się ze ścianą, a z wiekiem tak jakby człowiek wydaje się, że coraz więcej, coraz więcej wie, a tak naprawdę po prostu to wszystko, przychodzą momenty, kiedy to wszystko wydaje się jedną wielką paranoją, bo tak naprawdę którykolwiek temat byś nie dotknęła, nie dotknął, to okazuje się, że to wszystko, to wszystko już jest jakieś udowodnione, są przeprowadzone badania, które udowadniają, że na przykład człowiek czy ma taką wolną wolę, to jest kwestia dyskusyjna, kiedy jest ta decyzja podjęta, czy jak gdyby podejmuje decyzję, korzystając tak jakby z wyższych uczuć, oczywiście, że podważone, rządzi nami biologia, gatunek musi przetrwać, testosteron chociażby, tak? Więc bardzo wiele, że tak powiem, zachowań to po prostu jest, nie chcę powiedzieć, że jak ptaki, ale naprawdę po prostu my po prostu, no nie wiem, no jesteśmy po prostu tylko zwierzakami, które no tak jak mówię, na tej ziemi, na tej planecie jesteśmy najwyżej w ewolucji, więc oczywiście możemy się na różne sposoby mądrzyć, ale w tej chwili jest już naprawdę udowodnione, że nasze decyzje, nasze postępowanie, nasze zachowanie, nasze rozkminy, nasze problemy, nasze choroby, to wszystko jest uwarunkowane po A gdzieś tam wcześniej, po B gdzieś tam w środku, po C jakimiś nawykowymi mechanizmami i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Łącznie z tym, że dla mnie to już jest po prostu wisienką na torcie po prostu w moich rozkminach, że ciągniemy po prostu energię z wcześniejszych pokoleń. I Moja taka akceptacja, czy ja daję akceptację takiej teorii, że wszechświat po A dąży do chaosu, po B, jeżeli byśmy skumulowali energię dobrą i złą, to wyjdzie nam po prostu zero. Więc to nie jest tak, że da się zmienić świat i że będzie tylko dobrze, dobrze albo coraz lepiej, albo że odwrotnie, że jak nie zareagujemy na zło, to będzie tylko źle, źle, źle i coraz gorzej. Myślę, i tutaj ja daję swój podpis, że tak naprawdę cała energia wszechświata, jakbyśmy ją sumowali, to plusowa i minusowa da nam po prostu zero. I teraz dla mnie to jest takie bardzo analogiczne przełożenie, że ktoś jest dobry, ktoś jest zły, ktoś jest bogaty, ktoś jest biedny, ktoś jest zdrowy, ktoś jest chory, ktoś, nie wiem, kocha psy, ktoś kocha koty, ktoś ma takie zainteresowania, takie pasje i tak dalej, i tak dalej. I w XXI wieku jedyne, co mnie tylko zaskakuje do nadal, to jest to, jak, nie wiem, no to, czy to jest taka siła napędowa po prostu nas jako gatunku, żądza władzy. To mnie po prostu tak zastanawia i tak mnie po prostu, nie chcę powiedzieć, że intryguje, bo angażuję tam jak najmniej swojego czasu i uwagi, ale to jest po prostu jedna wielka paranoja. To, co my robimy, jakby co nami kieruje, jakby chęć, kiedy nami kieruje chęć władzy i żądza władzy. I teraz a propos tematu głównego, czyli mózg, twój przyjaciel czy twój wróg, to tak ja tak klasycznie tak troszeczkę przeskakuję, ale tak naprawdę zależy mi na tym, żeby przekazać Wam jakieś takie komunikaty, które spowodują, że zachęcę Cię do jakiegoś innego spojrzenia na Twoje życie, do jakiegoś innego spojrzenia na świat, na sytuację. Po to są te filmiki, żeby... To nie chodzi o to, że ja tam się chcę jakoś pomądrzyć i po prostu to jest prawda oczywista, tylko chodzi o to, żeby po prostu Cię zaintrygować, żeby Cię zaciekawić, żebyś zechciała, zechciał podrążyć temat, o co chodzi w tym życiu. Bo jeżeli tutaj jesteś i jeżeli trafiasz na takie filmiki jak ten, takich osób, które chcą tak jakby mówić, dzielić się, nie wiem, swoimi przeżyciami, swoimi doświadczeniami, a jest ich całe mnóstwo i cały worek i naprawdę są też bardzo, bardzo inteligentne, filmiki na YouTube, to jeżeli tutaj jesteś i szukasz, to zdecydowanie jesteś taką osobą, która poszukuje, której coś doskwiera, która coś chce zmienić. No, a propos mózgu, twój wróg czy twój przyjaciel. Ja dzisiaj mam taki bardzo, powiedziałabym, mega, mega ciężki dzień, mega, mega ciężki piątek po mega, mega ciężkim tygodniu, ale nie ciężkim takim fizycznie, tylko takim ciężkim, powiedziałabym, psychicznie, psychologicznie. Tak trochę, powiedziałabym, mnie znowu życie przeorało. No a dzisiaj to już po prostu puf, dowaliło. Więc tak sobie pomyślałam, kurczę, <laughs> jak ja mam ten filmik nagrać? Ale później jakby jadąc na nagrywanie live'a, przyszła mi też taka myśl, że a propos takiej odpowiedzi na to główne pytanie, przyjaciel czy wróg, to tak naprawdę ten nasz mózg, to co byśmy o nim nie powiedzieli i co byśmy na niego nie mogli złego zwalić i te wszystkie mechanizmy destrukcyjne, to tak naprawdę ten nasz mózg, to on czeka jak taki najbardziej posłuszny sługa i zrobi wszystko mu, co każesz. Czyli z tego wynika, że nasz przyjaciel, że twój mózg to twój przyjaciel. Bo ja tak dzisiaj, tak jak mówię, jadąc na tego live'a, jak już mnie tak zmiotło tak życiowo dzisiaj, a no jest godzina teraz na przykład 13, tak? Live o 12. Przepraszam, 15, czyli jesteśmy właściwie w środku dnia, dla niektórych no bardzo, bardzo początek dnia. A ja takie miałam dzisiaj doświadczenia, że mnie zmiotło, że trzeba było wstać, iść nagrać live'a. Potrzebuję też filmik, bo jutro jest weekend, kiedy filmik ma iść. Wiem, jaki chcę nagrać temat. No i nagle wyrzuca mi taka myśl mi się wyrzuca, że to jest mózg, to jest coś, to jest ktoś, kto czeka, nasłuchuje i zrobi wszystko, co mu każesz. I to chciałabym, żeby najbardziej dzisiaj wydźwięczało, że mózg, twój mózg czeka. Czeka, nasłuchuje i zrobi wszystko, co mu każesz. W związku z tym korzystaj z tego i zwracaj uwagę, jakie dajesz mu rozkazy. Zwracaj uwagę, co mu tam wrzucasz, bo Powtórzę się, jesteśmy takim teamem. Umysł, nie mylić z mózgiem, ciało i dusza. Ciało każdy widzi. No chyba że ktoś jest niewidomy, no to wtedy inaczej jakby ma świadomość tego, że jest ciałem. Umysł to jest tam cała, powiedziałabym, nasza wiedza, cała wiedza wszechświata. A mózg jest bardzo kojarzony z umysłem w pewnym sensie, ponieważ to krąży tak jakby w temacie wiedza, zdobywanie komunikatów, to tak, w prostej wersji, ale tak naprawdę mózg warto wrócić do ciała, czyli mózg to jest po prostu element naszego ciała i jakby jako ciało nam służy, czyli mamy ciało, umysł, to jest ta nasza wiedza wszech, powiedziałabym wszech, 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 do której mamy możliwość wglądu, no i dusza czy energia, jak chciał, tak chciał. I to dopiero jakby jak poskładamy te trzy elementy, to jesteśmy całością. I teraz ta żądza władzy, ta łatwość rządzenia jednak bardzo wielką grupą populacji, nazwijmy to, de facto jest oparta na strachu. To jest tylko takie moje jedno zdanie, ale wracając do tego naszego ukochanego mózgu, który czeka jak taki wierny sługa na każdy twój rozkaz i go wykona z przyjemnością, i to, że my w pewnym sensie sami sobie czasami szkodzimy, to musimy wrócić tak jakby do początku naszego życia. Do początku, czyli, ale też jednocześnie do ustawień fabrycznych, czyli jakie ustawienia fabryczne ma człowiek? Człowiek jest takich, no różnie to można nazwać, ale między innymi zakładając, że człowiek jest tą jednostką idealną, pełną, kompletną, wszystko jedno w jakiej odsłonie, tak? Ale kompletną, pełną, idealną w związku z tym i ma prawo do swojego życia, ma prawo do swoich odczuć, uczuć, to taką jedną z podstawowych funkcji czy potrzeb każdego człowieka jest po prostu potrzeba bycia, czy potrzeba odczuwania, że jestem kochana, kochany, jestem akceptowana, akceptowany, jestem potrzebna, jestem potrzebny. I teraz Ludzkość w pewnym sensie ciągnie cały czas za sobą konsekwencje, to jest takie błędne koło, konsekwencje no, złego traktowania tych nas, jak jesteśmy w tej wersji takiej dziecięcej, małej. Mamy bardzo mało świadomości, że tak naprawdę wszystkimi naszymi zachowaniami, wszystkimi naszymi postępowaniami, działaniami później w dorosłym życiu, które tak bardzo zauważamy, no bo de facto dzieckiem jesteśmy krótko, tak? W wieku 18 lat już jesteśmy ustawowo dorośli, w innych krajach troszeczkę później, ale jest to taki bardzo wiek, około 20 lat wchodzimy w fazę, że dorosły, tak? I społeczeństwo, ludzkość oczekuje od nas, że będziesz podejmowała samodzielne, dorosłe decyzje. Oczywiście w niektórych krajach jest to jeszcze bardziej zaburzone, tam gdzie po prostu są wykorzystywane do pracy dzieci, dla zarobkowania na rodzinę. Ale tutaj to by już za dużo wątków po prostu połączyć. W każdym razie ta potrzeba miłości, akceptacji, uwagi. I jak nałożymy na to jeszcze schemat wychowywania dzieci, że jak płacze, to zostaw, popłacze i przestanie, bo jak nie, to nauczysz go noszenia na rękach. Nie przytulaj za dużo, bo go nauczysz non-stop obecności. No to teraz się to już na szczęście zmienia, ale całe pokolenie wstecz, czyli ja jestem dzieckiem takiego pokolenia, kiedy faktycznie to było, ja uważam, mega zaburzone i te schematy i wzorce wychowania społeczne, no właściwie ich nie było. No bo jeżeli rodzice tak naprawdę wynieśli też z domu, bo to były wielodzietne rodziny i tak naprawdę jeżeli to były rodziny te najbiedniejsze, czyli robotnicze, pole, czyli praca w polu albo w ogóle praca, no to z braku czasu ci rodzice tak jakby no potrzebowali, no tutaj oczywiście jest rodzina dzieci, no bo tak po prostu tak wyszła kolej rzeczy, no ale tego czasu dla tych dzieci nie było i nie ma, tak? Więc oczywiście są zaburzone podstawowe potrzeby miłości, akceptacji. No i później w dorosłe życie wchodzimy z tymi zaburzeniami, ale już jako dziecko mamy oczywiście mózg. I ten nasz mózg, no jeżeli mamy zaburzoną podstawową potrzebę miłości, akceptacji, no to on nas ratuje. Wytwarzając te wszystkie mechanizmy, to są mechanizmy przetrwania, powodują, że my dożyjemy, dojdziemy do tego dorosłego życia, bo inaczej po prostu byśmy umarli. Zresztą słuchajcie, teraz są już badania udowodniono naukowo, że niemowlęta, które nie otrzymują właśnie tej miłości, akceptacji uwagi, niemowlęta mają depresję. No, jak ja to przeczytałam, to po prostu dla mnie to był jakiś szok, że niemowlę, czyli człowiek, gatunek człowiek w tym wieku niemowlęcym już może mieć depresję, bo jest zaburzone tak silnie jego podstawowe potrzeby. I teraz to, co ci chcę powiedzieć, że zobacz, jeżeli jesteś taką osobą poszukującą, jeżeli jest ci źle i ciężko i coś ci doskwiera i jakby szukasz tego winowajcy i po drodze gdzieś tam tym winowajcą zrobiłeś też swój mózg, bo masz takie poczucie, że ty jedna, a twój mózg drugie, czyli ja to tak często powtarzałam, tak, że ja jedno, a mój mózg drugie, to tak naprawdę ten mózg, taką osobę jak ja, ten mój mózg, no można powiedzieć, że uratował od unicestwienia, tak, czyli no tak się potoczyło, tak się zdarzyło, że takie, że tak powiem, było środowisko wzrostu. To a propos tych drzew, tak, że jedne mają, przepraszam, drzewa mają, jedne mają, teraz jest znowu wiosna, więc ja znowu tak mam okazję obserwować te drzewa i naprawdę jedne mają bardziej komfortowe, drugie mają mniej komfortowe warunki. Jakie to jest pięknie, jak te, co mają komfortowe warunki, jak one są po prostu cudami świata, ale te, które mają mniej komfortowe warunki, też są cudami świata, też żyją, ale mają, nie wiem, jedną stronę drzewa mniej rozwiniętą, drugą bardziej, albo nie żyją tak pięknie, równomiernie, tylko jakieś takie są krzyweliwe, ale żyją. Tak samo piją wodę, tak samo korzystają ze słońca. Wszystko, wszystko tak samo jak te najpiękniejsze, największe drzewa. I teraz my tak samo, i a propos mózgu, przyjaciel czy wróg, twój mózg tak samo jak byłeś dzieckiem, jak byłaś dzieckiem, no to po prostu cię ochronił. Po prostu wybrał to, co było dla ciebie najkorzystniejsze. Po prostu kodował, zapisywał wszystko to, co powodowało, że było ci chociaż przez chwilę dobrze, nie wiem, że unikłeś jakiegoś bólu i z tym weszłeś w dorosłe życie. No i teraz w dorosłym życiu, jeżeli czujesz, że tak ci to wyrzuca, że ten mózg to jest twój wróg, to dlatego właśnie zapraszam i zachęcam i potrzebujesz wyciszania, medytacji, bo medytacja to jest nic innego jak patrzenie w głąb siebie. Jeżeli patrzysz w głąb siebie, to usłyszysz, zobaczysz w przenośni, co tam w środku jest, co tam się w środku dzieje, co czujesz, co się dzieje.
I teraz, jak medytacja ma takie zbawienne skutki, to zobaczcie, jaka to jest też herezja i paranoja, że akurat jedna z największych religii, nie będę przywoływała jaka, jest tak bardzo przeciwna medytacjom i uważa to wręcz za grzech. Powiedzcie, jak można uważać za grzech coś, co powoduje, że będzie ci się żyło lepiej, że będziesz spokojniejsza, że będziesz spokojniejszy, że będziesz się rozwijała, rozwijał. Jak to można uznać za grzech? No zobaczcie, jaka paranoja, jakie ograniczenie, jaka według mnie chęć władzy i manipulacji, żądza władzy i manipulacji. Bo jeżeli nie będziesz się rozwijała, rozwijał, nie będziesz znał siebie, nie będzie ci dobrze samemu ze sobą, to tak naprawdę będziesz żyła i żył w ciągłym strachu i lęku, no i tym sposobem stajesz się bardzo łatwą jednostką do rządzenia, do manipulacji tobą. A wolności ducha niestety, albo i stety, stety, dla nas stety, wolności ducha nikt nie zabierze. A niestety dla tych, którzy chcą rządzić. Więc myślę, że przyszedł czas, żeby wybrzmiewały takie prawdy, że masz prawo czuć się wolnym, masz prawo, jeżeli to nie krzywdzi kogoś drugiego lub ciebie, to robić to, na co masz ochotę. Masz prawo wybierać, masz prawo obserwować swoje zachowania, swoje uczucia i właśnie wybierać, co uważasz, że jest dobre, co jest twoje, a co jest niedobre i nie twoje. Twój mózg, jak ten twój największy sługa, czeka. Wykona każde twoje polecenie. To jest część twojego ciała, tylko daj mu te rozkazy. Też tak się mówi, uważaj, co myślisz. Albo się też tak mówi, uważaj, o czym marzysz, bo marzenia się lubią spełniać. To wszystko, co nas spotyka, to tak naprawdę my sobie sami wykreowaliśmy. Bardziej świadomie, mniej świadomie, ale to jest nasze życie. Widocznie tak potrzebujemy. Widocznie tego chcemy doświadczać. Widocznie dzięki temu się rozwijamy. Pamiętaj, twój mózg to twój najlepszy przyjaciel. Twój mózg jest neuroplastyczny. Twój mózg z przyjemnością zmieni strukturę zwoi, zmieni ustawienia. Tylko dbaj o nie. Daj mu te nowe ustawienia.
A propos tak do mnie, tak sobie jeszcze pomyślałam, czy coś mi jeszcze przyjdzie do głowy takiego, co mogłabym z autopsji powiedzieć a propos tego przyjaciela i tego, jak ten mózg nam pomaga. Dzisiaj a propos tej sytuacji mojej, smutnej, zdrowotnej, z moim buldożkiem i tej właśnie mojej emocjonalności, no coś niesamowitego, ale właśnie mózgiem uświadomiłam sobie, że zdałam sobie sprawę, że faktycznie jedyne, co pomoże mi przez to przejść, to są właśnie medytacje. No więc mam jeszcze czas. Zobaczymy, z jakim efektem, w sensie z jakim efektem. No na pewno będzie lepiej niż teraz, bo przynajmniej będę w stanie towarzyszyć, być obecną i po prostu dojrzale i jako dorosła osoba po prostu no, być godnym opiekunem. No godnym to złe słowo, ale takim wspierającym opiekunem, tak, zwierzaka, a nie jakimś rozhisteryzowaną pancią, no bo dzisiaj to <laughs> jeszcze wyszło moje stare ustawienie, czyli rozhisteryzowana pancia, ale do momentu tych pierwszych takich kluczowych wydarzeń, czyli do połowy czerwca, mam de facto, no, przeszło 3 tygodnie, więc codzienna medytacja zrobi swoje. Trzymam kciuki, żeby Tobie również w tych trudnych momentach, żebyś korzystał z wszystkich narzędzi, z całego wachlarza narzędzi, które masz. Bardzo fajnym, bardzo pomocnym jednak jest ta medytacja, czy taka uważność, czy takie skupienie. To nie muszą być jakieś szumne czasy. Ja Was tyle razy już zachęcałam. To może być 3 minuty, 7 minut, to mogą być takie różne blogi, ale oczywiście najfajniejszy efekt, jak znajdziesz przynajmniej te... Jezus, jaki piękny ptaszek, kim ty jesteś? Ale blisko przyleciał. Ależ przepiękny. Ale i tak się nie znam, co to za ptaszek. Ale na pewno go pierwszy raz widzę w życiu. Widziałam, bo już poleciał. Półgodzinne takie, jeżeli byś znalazł czas, znalazła codziennie pół godziny i zobaczcie, super lekarstwa za darmo, ja zawsze mówię, na skołowaciałe myśli, na, że tak powiem, zdruzgotany mózg i ciało, to super lekarstwa za darmo, to jest po A świeże powietrze, czyli wyprowadzaj się na świeże powietrze, bieganie, spacery, co chcesz, to ma być na świeżym powietrzu codziennie, nieważne na jak długo, ale zachęcam taki minimum zestaw lekarstw, jeżeli Twój stan psychiczny jest absolutnie poza strefą Twojego zadowolenia, to codziennie pół godziny świeże powietrze i pół godziny bycie samemu ze sobą, czyli w ciszy, Starasz się tylko oddychać. W głowie myśli zero. I zobaczysz, wydarzą się cuda. Tylko codziennie trzymam kciuki za ciebie, za siebie, bo o ile mi z tym ruchem to mi tak łatwo leci to wszystko, ale z tą medytacją trudno jest mi znaleźć te pół godziny dziennie. O, przepraszam, ale teraz znajdę, bo zobaczcie, jak mi to wszystko zużywa emocjonalnie. Dobra, smentu, smentu, moje trochę na koniec. Jeżeli tutaj byłeś, byłaś, jeżeli dotrwałeś do tego momentu, zobacz, jakie piękne drzewo jest też z tyłu w tle, jakie konkretne, że tak powiem, konkretne jestestwo. Tak też mam taką przyjemność, że sobie tak tu patrzę, tak, na te drzewo. Cały czas delektuję się też tym widokiem. To jest ta moja moc dzisiaj, plus śpiewające ptaki. Doszłam do brzegu, na dzisiaj koniec. Zapraszam Cię na kolejny filmik. Jestem oczywiście mega wdzięczna za każdą łapkę w górę, za każdy komentarz. Zależy mi na tym, żeby to wchodziło już w taką wersję mojego dialogu z moimi odbiorcami. No, jak ja to mówię, robię co mogę, żeby to było coraz bardziej sprawnie z mojej strony. Oczywiście na pewno takie komentarze, łapki w górę, jest to mega dla mnie zachęta i energia i petarda. Także miłego dnia, miłego życia. Do zobaczenia znowu. Cześć!